Witam was bardzo serdecznie w grze Saints Row 4. W dzisiejszym odcinku wybierzemy sobie naszego głównego bohatera. I kto nim będzie? Czy będzie babeczka z kielonem w dłoni? Czy będzie mężczyzna, który myśli, że jest Bruce Lee? Czy babeczką, która po prostu się opiera? Czy może jakiś dumny facet po prostu? Czy jakąś grubą lochą? Murzynek z baseballem? Babeczka z cygarem? Czy taki powiedzmy polityczny macho? Weźmy sobie może, że tak powiem, no nie wiem, mam dylemat, powiem wam naprawdę. Weźmy sobie, murzynem nie będziemy, weźmy sobie początkowego bohatera. I okej, i tutaj będziemy sobie modyfikować naszego bohatera. Możemy go sobie przekręcać i tak dalej. Weźmy sobie ciało. Płeć oczywiście mężczyzna, rasa. Czarna na pewno nie. Weźmy sobie biała. Akceptuj. Budowa ciała. Więc zróbmy sobie albo grubasa, albo chudego. Weźmy sobie chudego z mięśniami. Tylko może nie takimi wielkimi, tylko po prostu kaloryferek, żeby był oczywiście widoczny. Okej, taka może być. Zatwierdzamy budowę ciała, skóra. Możemy być nawet niebieskim? Co? Okej, pomarańczowy też nie. Jakimś w ogóle czarno-sraczkowatym też nie. Białym też nie. Nie będziemy robili z siebie nie wiadomo kogo. Okej, moi drodzy, chyba weźmiemy sobie taką w miarę normalną skórę. Opalenizna. Brak. Opalenizna wiejska. A, tutaj bikini, bikini stringi. Nie, weźmy sobie brak opalenizny. Wiek. Weźmy sobie... O, fuck! LOL. O, on ma nawet tatuaż. 100 lat to już by miał takie zmarszczki na ryju. Nie, nie, nie. Weźmy sobie 20 lat. Tyle w sumie ile ja mam. Tutaj mogę zdradzić dla osób, które bardziej się interesują moim kanałem i mną ewentualnie. Tak, widać, że może jakieś tam parę jakichś rys się pojawiło. Sex appeal. No oczywiście sex appeal weźmy sobie o.
Żeby było widać. Jak największy. Jest duży. I nie ma w ogóle. Dobra, weźmy sobie 100%. Ok, wstecz. Twarz. Znaki szczególne. Podbite oko. Tu w ogóle widać? Pokaż tu tego ryja. Podbite oko. Nie, tutaj nic nie widać. Weźmy sobie może bez żadnych znaków szczególnych. Bez żadnych ciemię, oczy, uszy, policzki i tak dalej. Moi drodzy, zawsze robię... Weźmy sobie F1. Albo nie, dobra, darujemy sobie. Ponieważ ja zawsze zostawiam twarz taka, jaka jest. Ponieważ ja nie umiem, to nie są według mnie Simsy, więc sobie darujemy to po prostu. Dobra, ale możemy na przykład sobie już fryzurę w miarę jakąś zrobić. Cwany menadżer, ewentualnie. Dama z 50. lat to nie. O, taka też nie. Dredy odpadają, długie odpadają. Weźmy sobie może taką. Kolor włosów. To jest co, rudy taki straszny. Weźmy sobie na Eminema albo różowe. A, to taki bardziej fiolet. Dobra, weźmy sobie w miarę taki. O Jezu, jaki wąsik. Na Hitlera. A, co to ma być zarost? Kurde. Weźmy w jakąś miarę ogarniętą. Ta jest fajna. Znaczy, o. Popołudniowy zarost. Niech będzie. Kolor weźmy sobie bardziej zbliżony. O, super. Brwi. Naturalne, męskie. Nie będziemy zmieniać. Tu możemy sobie zrobić nawet czarne, to nie. Może białe? Pokaż mi tu bardziej ryja. Białe. A, niech będą żółte. Ok, weźmy wstecz. Makijaż. Nie, makijażów nie będziemy robili z naszego bohatera pedałka, także osobowość. Głos. Ja tutaj może troszeczkę podgłośnię, żebyście ewentualnie słyszeli.
My fellow Americans, I know a lot of people are concerned about the Sunday, Sunday, Sunday Act. For too long, the American...
I never want to be known as.
I know there has been a lot of people on the campaign trail, I said I was going to accomplish a lot of...
Dobra, weźmy głos mężczyzny 1.
I kept the promise, because who knows what sort of obstructions
Teraz mogę wam jeszcze podgłośnić na ton głosu.
Now that I am elected, there's something I can promise.
Teraz jak wiewiórki te Alwiny, to nie.
My fellow Americans.
Nie no, dobra, bez przesady. Dobra, weźmy sobie na minus 24. Według mnie taki Amigo. Nie, ja tu pamiętam, był taki fajny nawet. Ninja? Nie. Striptease to nie. Patrzcie na to. Normalnie. Nie no, nie będziemy się wydurniać. Wow. Nie, weźmy trio. Niech sobie lata. Nie no, nie będziemy puszczać bąka. Dobra. <laughs> Nie no, powiem wam, że w tej grze przejawiają się właśnie takie może momenty dla dorosłych, takie bardziej zboczone, czy coś w takim stylu. Weźmy niet. Dawaj koleś. Dobra, to daj spokój. Ośmiel się. O. Tak na uwadze, powiem, że ta gra jest dość troszeczkę wulgarna. Galeria postaci nie. Rozpocznijmy może grę. Akceptujemy. Ta gra jest tak według mnie troszeczkę no, brutalna, powiedzmy, i troszeczkę wulgarna, ponieważ występują tutaj przekleństwa, nie tylko z mojej strony, bo czasem się zdarzy tutaj przeklnąć, ale też właśnie typu różnych gestów, nie?
This is a problem. It's not a problem. You alienated part of America. I alienated crazy people. You couldn't resist, could you? Jesus, not you too. This is a problem. I keep trying to explain that, but the president won't listen. Poverty is a problem.
Czy tak, że nie wiem, stripteaserka z tyłu,
Apartheid is a problem. This is just a couple of...
Here's the latest approval.
to może ktoś się obrazić czy coś, ale
You lost 20 points when you ran back.
They're at 20 points.
oczywiście twórcy tej gry właśnie wiedzieli, że
I'll admit that's a little lower than anticipated.
So you agree you have a problem?
Nope, you do.
kupią to osoby przeważnie nie małe dzieci, tylko
You're the communications director. Fix this.
Can you give me 100% employment?
osoby, które rozumieją to wszystko,
No.
Will you get married?
że to jest tylko gra.
Fuck no.
O, jakiego mam kiciusia.
Then I think you're in trouble.
Can you hear this naysayer assassinated?
Super chata.
Not when you say it publicly.
Okej, ale mniejsza już o tych twórcach i o tej grze.
Here comes again. We have a country to run. Fun isn't part of the equation.
Także jesteśmy prezydentem Ameryki. I uwaga, co tu będziemy robić? Mogę wam zdradzić, że będziemy podejmowali trudną dość decyzję.
Come on, Keith, have some good news.
Dobra, masz dobre wieści czy nie?
Dobra, i zaczynamy. Idziemy na konferencję prasową.
She schedules a press conference for this early in the morning.
Tak wcześnie rano, tak dokładnie jest ten facet, nasz bohater, jak ja.
Listen, we've got enough clout right now for one major bill, not both.
Lepiej się wyspać.
What do you want me to push forward? Do you want to be the president who cured cancer or the president who solved world hunger?
Aha, mamy do wyboru. Albo uleczyć raka, albo zakończyć głód na świecie. Wybierzmy, no trudna decyzja. Według mnie, ja osobiście wolałbym wyleczyć jednak raka, ponieważ głodnych zawsze można nakarmić, a wyleczyć z raka nie bardzo.
Cancer had a good run, but it's time to put it down.
Good choice.
Okej, dobry wybór. Dobra, ziomuś, możesz już sobie odejść. Masz z bara, a ty, Niunia, coś powiesz?
I hope Kinsey's keeping his sharks at bay.
Nie? Okej, to spadaj. A, dobra, już do wyjścia. A nie, tu stoi jeszcze ten drugi nasz doradca.
Now, you listen here. If you think you can cram your agenda past Congress, you are in for a rude awakening. You hear me?
Super, jemu już oczywiście przeszkadza to.
Now, let me tell you a little something about the greatest word in politics.
Także
Filibuster.
obstrakcja, tak? Okej, wiesz co ci ziomuś powiem? Fiutka mu nie pokażemy może, ale przyłożymy fiutkowi w głowę. Aj, przyłóż mu fiutka.
Allow me to retort!
Okej. Pozwolę sobie na ripostę. Okej. I przed nami najważniejsza decyzja przede mną.
Hey, Doris, we still down for tennis?
Na tenisa spadła. Nie gram żadnego penisa. <laughs> Tenis. Jest nasza mordeczka z trzeciej części. Byczek.
Oleg and I are about to head over to Camp David to watch some Nightblade. Yep.
Idziemy na melanszczynie. O, pewnie, że.
Boom!
And save me some popcorn this time.
Boom! Dobra, popcorn i można lecieć. Dobrze, byczku.
Nice work, Oleg.
Siemka, ziom. A, nie można jej nic zrobić. Okej, dobra. <clears throat> A, no i przed nami teraz też będzie taki, że tak powiem, epilog 2, ponieważ nie będę tak spoilerował, ale wiem, co będzie teraz i kawałeczek później, a później już kompletnie nie wiem.
The president's words were taken out of context.
Tutaj będzie znowu taki epilog, oczywiście dużo słuchania bądź czytania, no ale dobrze, zacząłem, że nie będę tego wszystkiego pomijał, także zostawiamy to
Kinsey, what's the right context for, and I quote, "I'm the patron saint of America. We should probably look into changing the Pledge of Allegiance to one nation under me"? That's a great question. Jane?
tak jak jest i okej.
I think we have a problem.
Oh, not you too. How many times do I have to...
Znowu jakiś problem.
Asha and Miller are waiting For you in the Oval Office.
If MI6 needed something, they would send it up the chain, not fly across an ocean.
They said nobody back home believes them.
Nikt nie uwierzy, co się dzieje.
Jesus, what's going on?
I uwaga.
They think we're about to be attacked by aliens.
Atakują nas kosmici, no.
I gotta go.
This is serious.
Jajca se robisz.
You know that Kinsey's been saying the same thing.
O, chyba nie tylko.
When did you start taking Kinsey seriously?
Okej.
When the people who helped us save the world said we should.
All right, I'll swing by after I...
Okej, ale mam twarz. Dobra, wpadnę. O, chyba upadnę. Za późno. Dobra, moi drodzy, przyciszę teraz to wszystko. Ponieważ już głosu naszego nie będzie. I okej, dobra.
Hello, humans.
O, mamy kosmitkę. Jak słyszycie może z tyłu mojego psa, ale on jest troszeczkę głupkowaty, więc nie wiadomo, o co mu chodzi.
Ladies and gentlemen, this is not a time for fear, but a time for celebration.
Okej, to jest cały szef tych ufolutków, kosmitów.
Today, the best and brightest among you will find salvation within the Zin Empire.
Okej, i... No nie mogę, powiem wam, że troszeczkę mnie rozprasza ten pies, bo już mnie denerwuje.
Delightful.
Dobra, schował się. Kinsey, nie! No porwali naszą ziomalkę.
I do love your spirit, my dear.
Prezydent ochrona.
I'm Zinyak. Pleasure to meet you.
Zinyak. Super.
Would you like to join me for a ride?
Miło poznać.
Splendid.
I zniknął ją. No puśćcie mnie. Co za debile, już bym dawno już jednego kosmity by było mniej, ale nie, no muszą mnie trzymać na glebie, oczywiście muszą.
Get off me!
Okej, i oczywiście tutaj będzie scenka po tym już ataku taki mini i będziemy musieli tutaj w miarę ogarnąć ten cały syf.
Need to get some guns.
Dobra, lecimy szybko w miarę, tym czarny stój
Reports are coming in from
Told them I should have a gun every 5 steps.
gnatem.
Every 5 steps, I said.
Dobra, słabi ci kosmici, powiem wam troszeczkę.
There you are. Thank God you're all right.
Dzięki Bogu.
You okay? Where's Matt?
Dobra, wbijam do siebie.
Upstairs, trying to find out what's happening.
What is happening?
No i patrzcie, jaki mam super zajebisty gabinet.
All out war by the looks of it.
Figurka, hop. I uwaga, z półek wyciągałem się bronię.
I'm meeting up with Matt. I'll be in touch via comm.
A na środku pojawia się stoliczek z mega bronią.
Be careful. Ooh, look at you, Second Amendment solutions.
Okej. Dobra, drugą poprawkę do konstytucji kiedy indziej damy. I okej.
Come on, this way!
Fuck.
The fuck?
Keith!
Co jest? Oddawać go!
Damn it! Just like Johnny Tavi.
Dobra, jeden padł. Okej, drugi też. Powinniśmy się udać w tą mańkę.
Shit, what is going on?
Coś tu się jeszcze dzieje. Dobra, to lecimy stąd, uciekamy. No te kosmici nie mieli kiedy...
Here's Ben, you gotta move.
O Jezu, fuck! Znowu Benz. Jebłem, jebłem.
No nie no, zostawcie ich, to są spoko mordeczki, ten w kapeluszu był spoko. Zapraszał nas na tenisa, ale odmówiłem. W sumie i dobrze. Dobra, bo nas tutaj coś strzela, jakiś ufoludek. Myszka mi troszeczkę uciekła.
Shit.
Shit, no. Nie macie kiedy przeładowywać. Dobra, najpierw tych bliżej. Będziemy celowali w główki.
You pissed off the wrong POTUS, assholes!
O ile nam ten czarnuch. Ty jeszcze wstajesz? Co za lamus. Okej. Powiem wam, że nie lubię takich akcji w budynku. Dobra, trzeba się schować. Giń kosmiczny skurwielu. Okej, no to giń. Dawaj łysy, nie wcinaj mi się tu w parafię, w paradę. W parafię. W paradę. Dobra, będziemy sobie strzelać, aż wszystkich wystrzelamy. Co to za broń? Przymierzyć i strzelać. Taka jest taktyka. Okej, giń. A, jeszcze ich dwóch zostało, dobra. Przeładowywuj szybciej, bo dostajemy. Stajemy w dupę, a ty amunicję ładujesz.
Mother.
Dobra. Przeskoczmy sobie fikołkiem, fikokołkiem. Okej, jazda.
I can't hold up your fucking
Fuck, coś ominęliśmy. A, mieliśmy na górę lecieć, okej. Powiem wam jeszcze tak, że jak tutaj coś się dzieje... Fuck, i znowu... A, tym razem się nie wywaliłem. Że jeżeli jest jakaś akcja, to ja sam ogółem nie czytam tych dialogów, bo to mnie tak, że tak powiem, bardziej się skupiam na rozgrywce, na tym, co się dzieje. Więc staram się tutaj w miarę dobrze jakoś to ogarnąć, tą sytuację i tak co jakiś czas rzucę okiem, co tam się dzieje, żeby w miarę być poinformowanym. No i z tego, co na razie tutaj ogarnąłem, atakują nas ufoki, kosmici, my jesteśmy prezydentem, także musimy obronić Amerykę. Dobra, headshot, tu już nie ma żadnego balasa, nie ma. Okej. No idziemy, idziemy. Powiem wam, że teraz będzie najgorsza część, której nie lubię. Ale za to jaki widowiskowy będzie zaraz moment. O, tutaj powiem wam, że jakieś mi klatki spadły, FPS-y.
How many of you are there?
Po prostu, jeżeli na przykład się pojawia coś wielkiego, tak jak ten stateczek malutki <laughs> i do tego jeszcze jakieś strzały, nie wiadomo co, to mogą mi się zdarzyć, że mi spadną te klatki.
Bird to Ernie, bird to Ernie. Activate South Pentagon defenses.
No ale okej. Trzeba zrobić z tym porządek. O, właśnie jakiś bug.
Let's do this, you beautiful thing.
W ogóle co się stało, to ja nie wiem. Ale dobra. Zjeżdżamy sobie.
Zeskoczymy i do rządowej broni. Amerykańska oczywiście. Okej. I będziemy musieli niestety te statki fruwające, gdzie one tam są? Nie ma ich. No gdzieś one powinny być, a tam lecą. No powiem wam, że nie lubię tego, ponieważ nie lubię strzelać właśnie, nie lubię takiego typu gier, że jestem w jakimś robociku i muszę strzelać do innych statków, więc ten moment dla mnie jest, że tak powiem, najgorszy. Ale dobra, nie ma co się poddawać.
Stole my crew.
Zestrzelimy dziada. Dobra, nie tym razem, to następny. Dobra, ale możemy oczywiście drugiego rozwalić. Mamy tutaj pociski zwykłe i możemy za pomocą prawego przycisku przytrzymać i jebnąć taką kulkę. Okej. Chodź tu, nigdzie nie uciekniesz. Zniszczę cię. Dobra, następnym razem. Jezu, dostaliśmy kulką. Co tu się kurna dzieje?
You think you can come my country?
Dobra, jeden padł. No i to jest najgorszy moment, ponieważ ich jest dużo naprawdę. Ale damy radę, damy radę. Ja nie dam rady.
This one's for Uncle Sam.
Dobra, kolejny padł. Zastanówmy się. Może tego? A, już ten też padł. Tak, ręce do góry, ty ziomuś strzelaj, a nie. Ręce do góry machasz.
Just because I want to.
Dobra, ten już zniknie. A, już ten też zniknął, super. Powiem wam, że gdy wcześniej sobie grałem, to gorzej mi szło. Może teraz też nie jakoś nie najlepiej, ale no mówię, nie lubię tego typu akcji w grach. Musicie mi to wybaczyć. No ale oczywiście jak już nagrywam, to postaram się dla was jak najlepiej to nagrać. I zagrać oczywiście. Dobra, jeszcze jakiś... Co tam się dzieje? Dobra, musimy to gówno wielkie. Wysadziłeś go? Dobra, niszczymy tego dziada. Z tym już problemów nie powinno być jakichś większych. Ponieważ on jest duży i w miarę wolno leci. Strzelmy sobie jeszcze takimi kulkami. Powinny go, no, rozjebać. I gitarka. Dobra. Ach, to była według mnie najgorsza taka część tego wstępnego epilogu. Uwaga, uwaga, uwaga.
I jeb. Ale co najważniejsze, teraz pojawi się kto? Oprócz mnie oczywiście. Uwaga. Sezamie, otwórz się. A, nawet ja sobie. O, no i fuck. Jeb.
Why do humans enjoy leaping so?
Ała. Dlaczego ludzie, wy jesteście tacy impulsywni?
Get off my lawn, you son of a bitch!
Wypadł z mojego trawnika, skurwielu. Okej. I tutaj mamy do czynienia z tym całym królem tych
Count on me, did you?
Well, hello there.
naszych kosmitów.
Welcome aboard.
I tak, oczywiście tu będzie pogadanka, taki gra wstępna, że oczywiście go uderzymy tam. Raz, jeszcze go tam przewrócimy. No i dobra, można mu jeszcze jebnąć. Raz, dwa i raz, okej. <clears throat> Ale oczywiście wszystko do czasu, bo to oczywiście początek gry, nie możemy go zabić. Także ta walka będzie się toczyła przez jakiś tam, pewnie przez całą grę, tak mi się wydaje, podejrzewam. Okej, oko w oko. Gila wycierasz, fu, chcesz chusteczkę? Come on, dam ci chusteczkę. Albo po nosie. I dobra, ale niestety widzę, że masz ciało. No i tak to jest, jak się oszukuje. Au. Au. Jeszcze się z nas wyśmiewa, pajac jeden.
Did you really think you could stop?
Tak kurde nie będzie. To, że mną troszeczkę pomachasz, pobijasz mi nereczki, to nie znaczy, że umrę, no ziom, no opanuj się.
Oh, human arrogance. Is there anything more charming?
Jesteśmy w XXI wieku. A w Saints Row to już chyba z 30.
Do what?
Jeb, auć, to już powiem ci, że naprawdę
Huh? Bravado me to death?
zabolało. Zniszczę cię z wielką przyjemnością.
I'm going to have fun breaking you.
No to dawaj na gołe klaty, a nie się cieszysz. Ho, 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 co ty Mikołaj Święty jesteś. Dobra. I to jest... A, jeszcze nie koniec. Fioletowy dom ukończono. Dalej. I teraz będzie przedstawiona cała taka historia, co się z nami stało po tym momencie spotkania króla. A nie, to już minął.
Goodness me, what a view.
Po prostu wsadził nas do fikcyjnego świata, który przypomina naszą kulę ziemską, czyli Ziemię. Dobra, moi drodzy, chyba zakończymy ten odcineczek tymi wstępnymi epizodami, tymi, znaczy epizodami, dialogami i tak dalej. I w następnym odcinku, to już w trzecim, przejdziemy już do normalnego życia. Okie cycuchy. Patrz, jak se latam. Że się potykam. Że nie można...
Kciuk, okej, bez broni. Dobra, moi drodzy, ja jestem Leon, to jest Saints Row 4, drugi odcinek i do zobaczenia w kolejnym. Także trzymajcie się i cześć!